Patrzcie, ile szpiku. Rozjebał się nóż?
To niezły tasak, kurwa.
Dobrze, że go nie
Ja pierdolę.
Będzie to
A! Dostałem.
O kurwa. O kurwa. <laughs> O kurwa. Właśnie nie zrozumiałem za pierwszym razem, nie? O przech. <laughs> Popuść, czy to ty?
Kochani, możecie lajkować. Nie, nie da się tego lajkować. Co ja gadam w ogóle? Ej, dzisiaj jest taki chill day. Dobra, pogadamy dzisiaj. Liwcia, patrzę.
Kurwa, ja chcę stąd wyjść już. Wypuśćcie mnie, kurwa. Ja chcę iść na melanż. Pierwszy raz się tak... Kurwa.
Lowa nieudacznik, 5 zł.
Dziękuję Lom za szósty miesiąc.
Los. Safanduła. Fujara. Ciapa. Niedorajda.
Kurwa!
Oferma.
Ja pierdolę no!
Niezguła.
Jeśli chcesz szybko, łatwo i bezpiecznie sprzedać swoje skiny do CS-a, to koniecznie wejdź w link w opisie, aby przejść do SellYourSkins. Wymiana skinów odbywa się niemal natychmiastowo, a średni czas oczekiwania na zaksięgowanie środków wynosi 5 minut. Strona posiada możliwość wypłaty na wiele różnych sposobów, np. na PayPala, Revoluta, przelewy bankowe, w tym polskie konta i krypto. Istnieje również system bonusowy, w którym im więcej sprzedasz na stronie, tym lepszy bonus otrzymasz na stałe. Jeśli użyjesz linku w opisie lub kodu zapisy na stronie, otrzymasz 5% do sprzedaży więcej. Dołącz do tysięcy zadowolonych użytkowników już dziś.
Nie no, fajny jest, słodziutki.
Nie rozbił się!
Dobra, ej, nie, ja nie odkładam. Zbiję jak...
Na saunach byłeś pierwszy raz? I co, spotkałeś gej? Usiadłeś gejowi na kolana. To za jak ja. Też na parowej to. Koleś kolesiowi loda robił w saunie, no. A to akurat te sauny to często tam się geje spotykają. To jest oklepany temat. To normalnie znawca klasik. No nie, no ale już widziałem dużo i u nas na termach w Poznaniu tak dalej.
A tak właściwie to, co Luki przeskrobał, że wieczór z przyjaciółkami, a nie z nim.
No nie wiem, Dzień Kobiet spędzam z kobietami, nie wiem.
Chciałabym powiedzieć tylko, że i ja i Hanna jesteśmy w związkach, a też tutaj jesteśmy.
O, ej, a czemu też w związkach? Widzowie, ja nie jestem w związku. To był niefortunny zbieg słów. Ja nie jestem w związku. Ja nie jestem.
Nie, się wydało.
Ja nie jestem. O dobra, nie było słychać. Dobra, git, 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 git.
Po ile schodzą te kwiatuszki, tulipany?
Kwiatuszki sprzedaję, tak zależy ile, no ale jak ktoś bierze sztukę, dwie, bo z reguły to przychodzą kurwa takie zjebki, co nie mają pieniędzy w ogóle, no to tak kurwa, no sprzedaję po dyszku od grama, a jeżeli chodzi o kwiatuszki, no to 50
Dobra,
Ty to chyba płatki tych kwiatów sprzedajesz, kurwa, nie kwiatki na Instagramie.
Ej, czaisz, że gościu kurwa przychodzi, pierdoli takie rzeczy jeszcze ryjem świeci?
A Rewo co polecałaś? Przeszczep włosów w Turcji. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Przepraszam.
Niesprawiedliwe to jest, że taki na przykład Bandura 1,5 miliona za dwie rundy czy trzy rundy z Adamkiem dostał, a ja musiałem miesiąc na to jechać.
Słuchajcie, muszę opierdolić psa. Nie, nie zjeść, kurwa. Nie opierdolić, że go zjeść. Dobra, <laughs> nie będę go jadł, no. Nie będę go jadł.
Z Chin czy co? O co tobie chodzi? No ty chyba Chińczyk jesteś.
Ja pierdolę, dobra.
Dałbym jej wyssać ze mnie jad. No. Penetrowałbym jej z nią lochy. <laughs> Pozwoliłbym jej zdjąć wylinkę.
Tak, ale szczerze, ten bardzo, że fajnie się tego słuchało.
Zobacz, czemu piłkarze, albo czemu piłkarze tyle zarabiają? Bo jest na to popyt, żeby to oglądać i sponsorzy dużo dają. A czemu kobiety mało zarabiają w piłce? Bo chuj grają i tego nikt nie chce oglądać, kurwa.
White White. I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą sam, którą ja wybrałem sam.
Nie?
No.
No.
Znaczy niekoniecznie, szczerze.
Ja wiem, że tam lubisz kurwa te spetryfikowane kurwa już mumie kurwa.
Co, jak to Jak to lubi, kurwa.
Kiedyś widzowie na pewno będziecie wiedzieli <laughs> ten filmik legendarny.
Mumie zruchał na wakacjach.
A jakiego
Ma zakaz wjazdu do Egiptu teraz kurwa.
Platformy Niebieskiej, na której właśnie teraz jest minus 60% z okazji, że siedzi przy stole Denis Załęcki.
ja nie mam problemu, że Dobrze, ale ja nie mam problemu, że sobie zakładasz OnlyFansa i zostawiasz zdjęcia.
No to
ale na chuj kurwa dasz tego ogórka do tej pizdy swojej brzydkiej.
Nie wsadzałam żadnego ogórka i może to była twoja dupa.
Ja pierdolę, tego typu pytanie jest w ogóle.
Tak naprawdę
Ty, mam takie pytanie.
Powiedz mi, Filip, jak się czujesz, jak się Filip czujesz z tym, że Magda lizała dupska facetom, którzy mają niecałe 60 lat, a później się z nią całujesz.
Ale jak ty mi powiedziałeś, że to jest farmazon, to jak się ty czujesz z tym?
Co ty
Jaki refleks ma. Zabieg miał ostatnio Dameson, ale na co zabieg, że co?
No ja pierdolę, co wy piszecie.
I o co chodzi klasyczkiem?
Nie no to grubo w chuj, nie?
Jakbym miał zaprosić osoby z Twitcha, które pierwsze mi przychodzą do głowy, na mój ślub byłby to Remigiusz, Bartek Rudecki, Mokry Suchar i Slayprox.
I Bartek. <laughs> Mokry Suchar.
I Arkwell. Tą piątkę myślę, że później bym jeszcze myślał, czy jest ktoś mi tak, z kim mam miłe skojarzenia, kto jest mi bliżej. Mówię tutaj o ludziach z Twitcha. Ortiz, Mamon, właśnie to byłyby, już bym musiał bardzo rozmyślać.
Mamona? Ale jazda.
Zapomnij o wszystkim, nie wchodź w żadne dyskusje, tak jak ja wczoraj wszedłem w dyskusję z jakąś 16-letnią dziewczynką, też jej coś tam kazałem wysyłać, ale nie powiem ci co.
Co?
Cynamon był na oko. Nie ma lepszej miarki jak oko, kur... I nawet ryby się mierzy po oczach.
Tak?
No.
Jak po oczach?
No po oczach się mierzy ryby. Bo im dalej oko od dupy, tym większa ryba.
Aha. No w sumie kurwa zgadzałoby się, nie?
Na dole dostał. Ja mam 7 HP. Masz splesza, żeby mi dać?
Nie. Mam typa przy sobie. Leży.
Kurwa, dobrze, że go zabiłem, bo dostałem HP dla tego jednego, nie? Beka. Bym zginął już.
Dobra, Adam, co jest do załadowania?
Ciebie załadował, to już by się kurwa głowa.
Dobra, to już takie komentarze to.
No. I taką ładną jesteś dziewczyną.
No jest. No Adamowi to albo baby, albo chłopa mu potrzeba, No już nie wiem sama, no zachowuje się troszeczkę bardzo dziwnie w stosunku do mnie.
Lubię to oglądać.
Jak widzi atrakcyjną kobietę, no to coś mu tam trochę styki.
Taki miniówie przyjechała, że już majtki było jej widać. <laughs> On dzisiaj współpracuje z Marysią, ale taki nowy wózek, no nie chciałem na niego wpuścić, bo mówi, ty jesteś trochę pijany. I jaki pijany? I on mówi, wczorajszy, kurwa. No przecież...
Dobra.
Kocham oglądać, nie?
Na Boga teraz mówię. Opera nie zgłaszała żadnych przeciwwskazań do Bruce'a, więc to dementuję. Aczkolwiek sponsorzy, jak widzą Bruce'a w drużynie, to <laughs> są... Kurwa, ja nie wiem dlaczego, ale serio ich odstrasza Bruce, nie? Serio ich odstrasza Bruce.
Sprawiłeś przykrość Olkowi i jeszcze masz bekę, gratuluję mózgu socjopato.
Zaprzeczyłbym, gdybym powiedział, że wiem, gdzie go nie ma, ale jeśli wiem, że gdzie on jest i powiem, że wiem, gdzie go nie ma. A nie? Mogę odgrywać Pinokia. <laughs> Albo... Witamy w klubie Myszki Miki! No to już Myszka Miki. Chciałam...
Co robisz, skurwysynu? Nogę
Ej, Cosiek!
Jak można kurwa wolić opierdolić gałę komuś niż zrobić loda?
Przyniósł. To jest jedna z najlepszych whisky, jakie piłem.
Ziarnka, tak. Ej, to jest moja szklanka na pewno.
Tak.
Kurwa, nie masz innej szklanki, ja muszę z kubka jak tytułowy kurwa ten pić? Ja wolę ze szklanki, żeby widzieć.
Remek, oceniłbyś nutę mojego ziomka. Spierdaj. Ruro.
Czy to sperma, czy ślady po lukrze?
To przyjęcie urodzinowe ośmiolatków. Oczywiście, że to sperma.
Ja pierdolę, przepraszam was, widzowie! Nie są do srania. Czego chcesz ode mnie? No będzie szeroka twoja głowa. O, widać cię. No już cię widać.
O, siema.
Nie, no jest git.
No elo, elo.
Porównanie. Wielki kurwa glow up. Tak kiedyś.
1 do 1.
Tak teraz. Wow. Co za glow up życia, nie?
Nie, ja dalej tak samo wyglądam. Siema. Siema, geje.
Witam, witam.
Powiem wam jedną rzecz, widzowie. Jedną rzecz wam powiem. Kurwy syn zaprasza mnie na streama, na którym trzeba pić. A ja się brzydzę wodą, i alkoholem. Brzydzę się. O Jezus, jak ja się brzydzę. O Jezus. Mam tego dość.
Ja bym chciała na przykład nagrać kiedyś film, jak chłopak ma nóż, tnie się, a później mnie rozsmarowuje swoją krwią.
Nie, no z boku daj!
Jak?
Bokiem obróć! Nie! Kurwa, skórę mi zjadł! Kurwa, syn. Moją skórę!
Myj zęby! Tak jest. Gdy patrzę na twe zęby, to wiem, z kim mam do czynienia. Nie dbasz o higienę, wypierdalaj, do widzenia. Gdy patrzę na twe zęby, to wiem, z kim mam do czynienia. Nie dbasz o higienę, wypierdalaj, do widzenia.
Pierdolę.
Sam miałeś OnlyFansa?
Ej, ale poczekaj chwilę, ej.
Nie wiem, czy widzicie. Zdjęcie.
Ale to nie był kurwa OnlyFans, idiotko. Ty nie jesteś tylko na OnlyFansie.
Posiadam też kanał nadawczy.
Ja pierdolę, no widzicie, kurwa, co za kurwa cymbał? Ja pierdolę.
Kurwisz się jebany szoli na kamerę,
To jedyna osoba, która się kurwi jako ty na OnlyFans.
Zamknij mordę. I prowadzisz transmisję To by błąd i się do tego przyznałem.
na OnlyFansie. No to kurwa, no to nie wiesz, jak to działa, to chodzi o kamerki na OnlyFansie.
A twoja twoja dziweczka nadal to podtrzymuje i jeszcze na kamerkach kurwa ogórki wsadza.
Nie wiem, no moim zdaniem ginekolog to też jest przejebany zawód. Przychodzi ci taka kurwa stara, stara rura, taka 70-letnia i musi ci pokazać tego małża zgnitego. Ja pierdolę, to musi się tak zrażać.
Ej, stąd wygląda, jakby był kurwa siny kurwa na ryju opuchnięty, jakby ładował denaturat kurwa przez kurwa tydzień, dzień w dzień. Chuj, nie? Jak taki opuchnięty żul kurwa. Nawet te proporcje barków, ciała ma w chuj małe do tego, jakie ma wielkie jajo kurwa głowę. Już taką spuchniętą tutaj kurwa. Fuj dykciarz, typowy dykciarz kurwa.
No bo ja lubię, ja kocham oglądać takie. Ja jak oglądam telewizję,
I ty kurwa dziadek do mnie mówisz, że ja wyglądam jak żul po denaturacie? Zobacz kurwa jaki spuchnięty kinol kurwa gęba. To jest kurwa żul po denaturacie spod żabki.
No nie, no Madziu, przyznałaś się po czasie, że robisz na kamerkach, nie?
Nie, nie robię na kamerkach, prowadziłam rozmowy wideo.
No, czyli jesteś na kamerkach, czy nie?
Proszę, powtórz.
Nie, on nie kuma.
Głucha jesteś?
Nie, ty jesteś, ty nie rozumiesz, ty jesteś po prostu głupi.
A okej, no wszyscy zrozumieli, tylko chyba nie ty.
Nie doleciała, słuchajcie, więc...
Co?
Pierwszy raz w ogóle miałam taką sytuację, że mi zgubili walizkę.
Ale to jest mój największy lęk zawsze, jak gdzieś lecę.
No.
Zawsze się modlę, żeby...
Ja pierdolę, no idioto co ty robisz, kurwa?
Dobra.
Co ty zrobiłeś? Co to było? Nie słychać cię, co ty mówisz? Halo! Kurwa, co ty robisz, debilu? Flesze rzucasz, bestii ogląda, ty flesze rzucasz? Kurwa, jak się zesrałem.